Witamy Was tradycyjnie w takim naszym, naszym takim stałym punkcie, to są wiadomości.
Kąciku, kąciku informacyjnym.
Tak, zaczynamy.
Pierwsza oczywiście informacja najważniejsza. Wiemy już, że Margot trzy doby prawie po zaaresztowaniu została w końcu dopuszczona do niej, zostali dopuszczeni do niej jej prawnicy, jej przedstawiciele prawni. E, nareszcie, bo trzy doby spędziła właściwie bez żadnego kontaktu z nikim z zewnątrz, po prostu siedziała tam. Wiemy, że jest w celi osadzona, w celi, nie wiem, czy w miejscu, nie wiem, jak to się formalnie nazywa, gdzie jest sama, gdzie nie ma nikogo, ponieważ przez dwa tygodnie musi odbyć kwarantannę przed, z powodu koronawirusa.
O, to jest fajnie.
Zobaczymy, co będzie działo się później. Wiemy, że jej prawnicy będą składać różne wnioski. Wiemy też, że jej przedstawiciel prawny spędził u niej kilka godzin, opowiadając o tym, co może, jak musi załatwiać sprawy, gdzie musi napisać podanie, jak robić zakupy w kantynie. Wszystko jakby wyjaśnił, opowiedział, więc cieszymy się, że Margot w końcu, w końcu jest zaopiekowana. Coś chcesz dodać?
Znaczy mogę tylko powiedzieć to jedną taką rzecz, że co mnie wkurwia w sprawie Margot, tego tak szybko, a zwłaszcza nasze środowisko L G B T nie tylko, czyli jej podawanie dead name. Słuchajcie, bardzo, nie, ja tylko powiem tak szybko, że bardzo was proszę, żebyście nie powtarzali tego, nie powtarzały.
No nie gadajmy w ogóle o tym, to jest horror.
Pamiętajcie, to jest Margot i e, szanujmy, ta, szan, szanujmy po prostu tego, bo to, to co się kurwa dzieje w ciągu, w, w sprawie jej date name, po prostu mnie tak przerosło, że po prostu powiem wam, że ostatnio miałem ochotę się popłakać, po prostu szanujmy tożsamość po prostu osób i szanujmy to, jak ktoś mówi, że chcemy do niego mówić, jak mamy, jeżeli mamy problemy, to pamiętać, że do osób trans i niebinarnych osób najlepiej się spytać, to nie zrobicie żadnej krzywdy, jak się zapytać, jakie używać zaimki, jakie imię i pamiętajcie, nie róbcie, nawet jeżeli, jeżeli nie wiecie, nie wyróbcie, bo to jest chyba najgorsze świństwo, jakie może być na świecie.
Albo Małgorzata ewentualnie, bo Małgorzata to jest imię, którego używa. Jej perfekcyjność. Jak się do niej zwraca? Oczywiście. Musimy lecieć dalej. Zuzanna Rudzińska-Bluszcz została jedyną kandydatką na rzeczniczkę praw obywatelskich. To jest niesamowita sytuacja, słuchajcie, zgłoszona przez Lewicę i ponad trzysta pięćdziesiąt organizacji pozarządowych. No oczywiście zgłoszenie organizacji nie jest ważne, o to bardziej taki gest.
A P O nie zgłosiło, nie?
Nie, ani P O, ani PiS, ani, ani nikt inny nie zgłosił, także to jest jedyna kandydatka. Na, termin zgłoszeń minął, więc jesteśmy ciekawe, jak dalej rozwinie się ten temat, co się będzie działo. No, yy,
Bo jak wiecie, no, pan profesor Adam Bo-, Bo-, Bognar, doktor, już niedługo na dniach traci swoją funkcję, kończy się jego kadencja, więc trzymamy kciuki, żeby...
doktor, doktor, na dniach kończy się jego kadencja, to prawda.
Akurat to pani Zuzanna dostała, bo z tego co wiemy, to...
Jest naprawdę dobrą kandydatką, rzeczywiście nie bez powodu trzysta ponad organizacji ją wsparło, to jest jakby osoba, która jest zaufana przez tę organizację, one wiedzą, znają jej pracę dotychczasową, także trzymamy kciuki za panią Zuzannę. Mam nadzieję, że wiemy, że to coś kiedyś...
Dokładnie. Dlatego jestem ciekawa, co PiS szykuje w tym. Zobaczymy.
No, co szykuje PiS, nie wiem, ale wiem, że Młodzież Wszechpolska szykuje marsz przez Warszawę, który w niedzielę ma przejść, który ma być sprzeciwem wobec protestów w obronie Margot.
No na szczęście prezydent Trzaskowski odmówił.
No właśnie.
Odmówił, słuchajcie, jakby temu wydarzeniu, ale nie dlatego, że ze względu na po, swoje poglądy i to wszystko, tylko Sanepid źle zaopiniował te całe wydarzenie, więc prezydent Bielska, szanując po prostu to, jakby nie wyraził zgody.
Tak. I już! To, co mnie, to, co mnie wkurwia w Polsce, to to, że jest, trzeba szukać takich wybiegów formalnych, żeby zakazać jakichś takich właśnie ultraprawicowych, jakichś psychoprawicowych zgromadzeń, zamiast po prostu powiedzieć, słuchajcie, no nie, to jest po prostu jakieś gówno.
Mam nadzieję, że nawet jeżeli on się nie będzie nielegalnie, że będzie szybko spacyfikowany, tak to po prostu inne wydarzenie.
No, nie chcę nic mówić, ale policja się ostatnio spisała bardzo dobrze z pacyfikacji, więc mam nadzieję, że zdała egzamin, tak można mówić oczywiście.
Tak, zdała egzamin.
No właśnie, psychoprawica, słuchajcie, ogłosiła też bojkot Żywca, piwa Żywiec za flagę na męskim graniu, które jest sponsorowane przez Żywiec oczywiście. My się bardzo cieszymy.
A ja od dzisiaj będę piła. Ja, jak, jak kurwa nie lubię żywca i w ogóle piwa, tak kurwa specjalnie sobie będę raz na miesiąc kupować jedno.
Będziesz pić? No.
Żeby, do, tak, żeby się dołożyć po prostu, e, więc słuchajcie, wrzucajcie na rzutkę, że miała e, na piwo.
Tak, będzie taka fajna. A my oczywiście, jeżeli ktokolwiek z psychoprawicy nas ogląda, to oczywiście zapraszamy, żeby bojkotowali też Facebooka, Google'a, YouTube'a, Microsoft, Apple, McDonald's, K F C, Starbucks.
E, McDonald's. Wszystkie, słuchajcie, tak, o.
Gdzie oni będą chodzić? Co oni będą robić?
E, będą chodzić do...
Ale wyobraź sobie taki...
Nie, będą jeździć do Lublina, do jedynego prawdziwego kebaba w Lublinie.
Ale czy będą jeździć? A pociągami mogą, Intercity jest spoko.
E, e, jeszcze.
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 Ale wyobrażasz sobie po prostu taki, wychodzi taki biedny psychoprawicowy, mówi, co ja będę robić z moim życiem?
Kurwa, na, nie, na,
Wychodzi na ulicę, mówi, Jezu, tutaj go atakuje wszędzie tęcza, Jezu, deszcz pa...
tęcza, tu deszcz pada, kurwa, a tutaj Gaga, rain on me.
On zagubiony.
<laughs>
<laughs> Tak! Pozdrawiamy wszystkich psychosprawicy, leczcie się. E, Piotr Jedliński już nie jest prezesem Radia Nowy Świat.
I bardzo dobrze, za, za, i to jest właśnie, czy to jest wyjątkowe, po pierwsze, prezes zachował się transfobicznie, bo jak, jak się nazywa te, te pojęcie mis, mis, jak to mówisz, że po prostu ujawniasz dead name, to takie, no, tak?
To ciekawe bardzo wydarzenie. Bezdyskusyjnie tak. Dead naming.
To się tak dokładnie, bo ja czytałem jakoś inaczej się nazywało jeszcze, albo mi się popierdoliło może.
Nie wiem co...
To on tak nazwał po prostu Margot swoim, na pewno, nazwał po prostu Margot swoim po prostu to, co robi wiele prawicowych, nie tylko gazet, które ujawniają prawdziwe imię, znaczy prawdziwe imię z dowodu nadane.
Pe- znając życie pewno tak. Pewno trzeźwa nie byłaś. Bardzo mnie wkurwia też to mówienie, bo tak ma w dowodzie.
Tak.
Co to jest za argument? Ja pierdolę.
Nie, to jest źle nadane imię po prostu w czasie narodzin.
Oraz Jan Paweł drugi też miał w dowodzie Karol Wojtyła, Dorota Rabczewska to jest Doda.
Ale, na, ale tu nie mamy pretensji, żeby mówić.
No o chuj chodzi. Bolesław Leśmian też nie używał. Bolesław Prus przecież to był kto inny. Wszyscy kurwa, słuchajcie, używali pseudonimów, a nagle
I na szczęście, na szczęście dyrektor tego radia, czy prezes podał się do dymisji i to jest jedyne spektakularne może wydarzenie, bo to jedyny pracodawca, który sam z siebie po prostu zrozumiał ten błąd.
prezes. No, pod wpływem nacisków jednak, umówmy się, Radio Nowy Świat jest finansowane bardzo społecznie, więc te naciski społeczności to były absolutnie nie do przecenienia.
Też. No ale wyobrażasz sobie na przykład, nie wiem, żeby na przykład w T V P Kurski, no właśnie.
Nie do przecenienia. No nie, no nie gadajmy o T V P. Ruszyła akcja Wywieź flagę, daj odwagę. Nie wiem, czy słyszałaś o tym. Bardzo fajna akcja.
E, tak, i właśnie chciałem powiedzieć, że bardzo pozdrawiam sąsiadów z Natolińskiej, bo na przykład ostatnio napierdolona siedzę na balkonie i patrzysz naprzeciwko mojego okna, ktoś powiesił flagę, więc bardzo się cieszę, że na Placu Zbawiciela i nie tylko są flagi.
O. O, super.
Tak, u mnie w tym, w tym kwadracie e, u ciebie to jest też od pewnego czasu.
U mnie jest przecież.
Ja właśnie się śmiałem ostatnio, że tyle lat co mieszka, dopiero pierwszy raz coś jest takiego.
Wisi, wisi. Ale to jest, wiesz co, wiele razy, wiele rzeczy wydarzyło się po raz pierwszy w tym roku. Flagę wywiesiłam po raz pierwszy w tym roku. Po raz pierwszy w życiu, a maszeruję od szesnastu lat, poszłam na manifestację z zapisanym numerem telefonu prawnika na ręce, co myślałem, że się, po, co myślałem, że się popłaczę, jak to zapisywałem sobie, bo myślałem sobie, że to Jest bardzo źle, skoro muszę coś takiego robić.
Naprawdę?
Jest naprawdę bardzo źle i tak źle być może nie było. Ale pozytywna akcja. Wywieź flagę, daj odwagę. To akcja, którą wymyśliło Kinky Winky, czyli taki sex shop, pozytywny bardzo sex shop, z którym ja mam okazję wiele razy współpracować. Bardzo wam polecam, mają fajne rzeczy.
Słuchajcie, pamiętajcie, nie bójcie się, chociaż dostajemy, tylko pamiętajcie, że dostajemy informację, że niektóre, niektórzy zarządcy budynków i osoby wynajmujące się bardzo buntują.
Kto może, oczywiście kto może, wiadomo.
Na przykład e, pozdrawiamy Simonellę, która właśnie ma akcję tam.
Nie, nie, no oczywiście kto może. Pamiętajcie, że to jest kwestia dla tych, którzy mogą. Tak, między innymi też Kakatarsis właśnie się wyprowadziła z mieszkania z powodu ataku. Tak, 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 że wiele osób ma, ma problemy w związku z flagami.
Znaczy u nas na szczęście e, mhm.
Ale ja tylko powiem, o co chodzi w akcji, jeżeli mogę. To jest akcja przede wszystkim do osób hetero skierowana, żeby było śmieszniej, ale nie tylko oczywiście. Chodzi o to, żeby wieszając flagę dać odwagę osobom L G B T do tego, żeby były sobą i pokazać, że jesteśmy po ich stronie. Bardzo fajne.
I w Warszawie to widać, faktycznie to widać.
To, co wymyślił, to, co wymyślił też Kinky Winky, to to, że co miesiąc przekaże trzysta złotych dla jednej organizacji, którą wskaże zwycięzca, bo tam wysyła się zdjęcia i ten, kto wygrywa w danym miesiącu, wskazuje organizację, na którą Kinky Winky przekazuje trzysta złotych. Bardzo fajna akcja.
O, to może ja wrzucę swój balkon i okno.
Słuchaj, bardzo chętnie zapraszam cię do tego. Ja, y...
Znaczy w ogóle bycie, jeżeli wy macie dołączyć się do tej akcji, to my może jako wirusowy to zapraszamy was, żebyście pokazali wasze balkony.
ja myślę sobie, ponieważ jej perfekcyjność kropka p l jest sojusznikiem tej akcji, to myślę, że możemy w którymś momencie pokazać te zdjęcia.
To słuchajcie, to słuchajcie, e, e, jeszcze druga sprawa, że na, damy wam kontakt na końcu do naszego, jak będziemy czytać na czacie i wysyłacie swoje balkony, zrobimy taką galerię.
Pokażemy, pokażemy te zdjęcia. Jest, jest już mail do tego, do wysłania.
No to dobra, okej, no to robimy, zajebiście.
No jest mail taki. Więc słuchajcie, super, a ja dodatkowo tylko powiem jedną rzecz, że jeżeli chodzi o to, to ja też postanowiłam jako sklep jej perfekcyjność kropka p l, my przeznaczamy pięć złotych z każdej dużej flagi na Stop Bzdurom. Więc jeżeli kupicie flagę u mnie na sklepie jej perfekcyjność kropka p l, to te pięć złotych idzie na Stop Bzdurom.
I jeszcze przypominamy najważniejszą rzecz. Pamiętajcie o tym, że jeżeli przekroczymy limit na zrzutce naszego programu, przekazujemy resztę dla Stop Bzdurom.
Tak.
Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli uzbieramy więcej niż na limicie, macie tutaj adres narzutka kropka p l slash z slash wirusowy, rzucacie.
To prawda, to prawda, to prawda. O, ja pokażę, o.
Pamiętajcie, że jak przekroczymy dwa tysiące sto przy, przy każdą złotówkę poza, prze, prze, dajemy.
Wszystko przekazujemy na Stop Bzdurom.
A też wam powiem taką szybką niespodziankę, e, nie, ale to będzie, też wam powiem niespodziankę, że na pewno na bingo będziemy robić dwa wydarzenia takie benefitowe i właśnie jeszcze powiem wam więcej szczegółów e, i będziemy też jakby przydawać kasę na Stop Bzdurom, bo im ta kasa się teraz po prostu należy, żeby po prostu im pomagać.
Czy chciałem jeszcze zrobić dalej, no. Aha. Absolutnie, absolutnie przyda się jej na pewno. A ja tutaj tak trochę prywato, oczywiście jutro, słuchajcie, mój stand-up w Katowicach. Zapraszam was serdecznie.
Ty jutro jedziesz?
Jeszcze raz?
Jedziesz jutro? To jedziesz bokami do Wrocławia, jedziesz, może razem jedziecie.
Tak, jutro jadę. No ale ja jadę do Katowic.
No to pociąg jedzie tak, wiesz.
No nie, przez Łódź.
Zależy.
W każdym razie, słuchajcie, nie pamiętam.
Którym? Ja pijana.
Słuchajcie, zapraszam was serdecznie jutro o dwudziestej do, do Teorii w Katowicach, jeżeli ktoś tam może być blisko. Stand-up i perfekcyjnie zapraszam na dietę. Mój najnowszy program po raz pierwszy w Katowicach, po raz pierwszy na Śląsku. Strasznie się cieszę, bo już dawno mnie tam nie było. Ja lubię tak bardzo Teorię, to jest takie malutkie miejsce, ale tak fajne, tak sympatyczne.
Ja to muszę do, do Katowic, do Hachu jeszcze pojechać, bo ja jeszcze nigdy nie byłam.
Tak fajna publiczność tam jest, słuchaj, w tej, tej, w tej teorii. Siedzą stłamszeni, ściśnięci, już ledwo obok się mieszczą.
Tak w Loko.
Gorzej, jeszcze gorzej, naprawdę.
Tam jest mniej jeszcze?
Jeszcze mniej miejsca. Ale wszyscy się tak się, ale wszyscy się tak świetnie bawią, ja tak się z nimi też na podłodze się, ja mam taki, słuchaj, kwadracik, kurwa, metr na pół.
Mniej niż w Loko? A ty masz dużo miejsca?
Prostokącik, przepraszam, metr na pół.
Także siedzą przed tobą ludzie.
Naprawdę siedzą przede mną czasami.
Ja pierdolę.
Świetna, ale atmosfera jest tak cudowna i tak wspaniała. Zapraszam was serdecznie jutro o dwudziestej. Wpadajcie koniecznie.
Pride Amsterdam.
I to jest chyba koniec wiadomości na dzisiaj. No właśnie. Słuchaj, jak szybko przeleciałyśmy, tak zgodnie z planem.
Wchodzimy na czat.